Witajcie w nowej serii na tym kanale z omawiania nowości od LEGO. Ja przepraszam za mój głos, bo się trochę rozchorowałem. No cóż, zaczął się chorowity e, czas, <laughs> no to już jestem chory. I też przez to jest taki film, a nie inny. A my zacznijmy od nowości z kolekcji botanicznej. Osobiście uważam, że ta seria to strzał w dziesiątkę. Na pierwszy ogień idzie najdroższy kwiatowy zestaw za dwieście pięćdziesiąt złotych. Nazywa się Piękny Bukiet Różowych Kwiatów i mi osobiście się on nie podoba. A nie, przepraszam, to jest najdroższy zestaw, bo kosztuje on czterysta osiemdziesiąt złotych. Szczerze nie wygląda on na aż tak drogi, więc z ciekawości sprawdziłem, ile ma klocków. I okazało się, że ma on ponad tysiąc sto elementów. Wow! Na-, zestaw nazywa się Kwiatowa Kompozycja i jest bardzo ładny. Szczególnie podoba mi się wazon, który kojarzy mi się ze starożytnym Rzymem. Co ciekawe, zestaw będzie od pierwszego lutego. Kolejny zestaw to mała orchidea. Zauważyłem, że LEGO zaczęło się skupiać na donicach, która w tym zestawie wygląda przepięknie. Zestaw będzie kosztować sto trzydzieści złotych katalogowo. Ostatni już botaniczny zestaw to Dracaena Sandera. Co to jest za nazwa? Nie znam takiego kwiatu. Za sto trzydzieści złotych. Mocno się zdziwiłem, że LEGO nie wyda jakiegoś mniejszego zestawu. Ten zestaw jest zdecydowanie moim faworytem. No ja lubię takie fajne, ładne, zielone roślinki. Jest przepiękny, bardzo mi się podoba imitacja kamieni oraz donica. I ja wiem, że powtarzam się z tymi donicami, ale czy komuś się nie podobają? Zestaw ma trzysta dwadzieścia pięć elementów. Ale to jeszcze nie koniec odcinka, bo porozmawiamy sobie teraz o bliższych rzeczach, czyli mianowicie o weekendzie Insiders, który rozpocznie się już w tą sobotę, a skończy się w niedzielę. Dostaniemy wtedy podwójne punkty Insiders oraz dla uczestników Insiders, e, dodatkowe promocje na zestawy. Osobiście uważam, żeby zaczekać na kolejny weekend, w którym będzie Black Weekend oraz co najważniejsze Czarny Piątek, Black Friday, w którym to dniu otrzymamy wielki nowy zestaw LEGO. Jest to Endurance, olbrzymi żaglowiec za aż tysiąc sto pięćdziesiąt złotych. Razem z premierą tego zestawu dostaniemy do niego gratis. Mianowicie będzie to szalupa Shackletona. E, przepraszam, jak to źle wymawiam. Zestaw będzie dodawany tylko przy zakupie tego zestawu. Z tego, co się dowiedziałem z Wikipedii, Shackleton, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, był właścicielem statku, który zorganizował ekspedycję, której celem było przemierzenie drogą lądową Antarktydy. E, statek miał dostarczyć członków załogi na wybrzeże Morza Weddella. Endurance wyruszył tuż po wybuchu pierwszej wojny światowej z dwudziestoma ośmioma członkami załogi.
dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset piętnastego roku statek uwięziony został w paku lodowym na morzu Weddella, około sto kilometrów od miejsca docelowego. Dryfował dziewięć miesięcy aż do rozbicia kadłuba pod naporem lodu. dwudziestego siódmego października podjęto decyzję o opuszczeniu pokładu przez załogę, a statek zatonął niecały miesiąc później. Wszyscy uczestnicy wyprawy ocaleli, a szalupa, e, Shackletona była bardzo ważna, ponieważ to na tej jednostce wyruszyło pięciu członków załogi wezwać pomoc. Mam nadzieję, że <laughs> no, mini lekcja historii Wam się podobała i że wiecie już więcej na temat, y, tej jednostki. Mam nadzieję, że taki newsowy odcinek Wam się podobał. Wkrótce, y, jeżeli zostawicie łapkę w górę, to zrobię więcej. Mam nadzieję, że podobało się, powtarzam się. Na razie, elo. Uwaga, uwaga, na kanale Klockowe Jado zostało już niecałe dwieście subskrypcji do tysiąca, więc subskrybuj ten kanał już teraz, bo spełnisz moje marzenie. Lubisz grać w gry, a jeszcze bardziej od tego wolisz oglądać filmy o grach? Idealnie dla Ciebie jest kanał Jado Gamer, gdzie jest mnóstwo filmów o Brawl Starsie, ale też o innych grach. A jeżeli wolisz shortsy, to zapraszam na kanał mister Gaming. Wracajmy do odcinka. Ej, dasz subika, jak cię o to poproszę, bo się naprawdę przy tym odcinku napracowałem, a brakuje już niecała setka subskrypcji do tysiąca. Dzięki, to jakby co koniec odcinka.